teren No i nowy rower A jak, niedługo bajkczyk mm. Dobra, lecimy w teren, elo. Siemka, wiem, że nie lubicie dużo gadania na moich filmach pewnie, ale mam dwie dosyć ważne informacje Jedna w sumie którą mogliście już zauważyć na moim kanale, to to, że no chwilę od nie było odcinku, po prostu mi się nie chciało i no bo cały czas jeździć i jeździć na tym asfalcie Ale yy, wreszcie jedziemy na jakiś teren I będzie spoko A druga informacja to taka, że ten oto pan tutaj Na tym rowerku tutaj Nowa machina ogólnie I Zaraz jedziemy jeszcze po Horneta A to jest stąd machina moja A właśnie a ten Hornet to, to mój słynny Hornet Który nie jest mój, ale mniejsza i druga ta informacja, no to właśnie ten pan będzie prowadził kanał przez miesiąc. No ponieważ mnie nie będzie. Zobaczymy jak się będzie spisywał. Mam nadzieję, że dobrze. O. Can see you in a corner staring up. Should take a photo. Oh no, oh no, I'm about to go, yo. Shorty drop me low to pick it up. She like the yo, yo. When I'm getting so much action, I should be sponsored by GoPro. Back with a little more hand see inside of my red solo and I'm neck, crazy man. I'm back, baby. Everybody in the Właśnie yy, Nie bierzcie z nich przykładu Bo ma być hashtag zawsze w kasku Jak VIP, a nie jak oni kurwa Nie może być hashtag zawsze w kasku A nie tak jak ci dwaj But someone always taking flicks and shit wherever we go. We these motherfucking cameras on me like I'm Don Cheado. Cheeto. full of white girls. I call that shit a kilo. <laughs> they they ain't class with them B cups and all they carry casino. That, that model type did make a fake nigga wanna be me. I'm though So welcome out to my town. You can swim and you can. I'm steady walking on clouds You should take a picture right now I could tell that they love my style okay, yeah, I, can't I can't. That love me always bring a crowd Okay, okay, leave your girl, she might be a while Okay, okay, I can see you in the corner staring, motherfucker, you should take a photo Take photo photo, photo, photo I swear it'll last longer if you take a photo photo, take a photo I'm gonna get it, I'm going for a minute, but I'm back with a little bit of rap and a little more bass inside of that Cadillac. That shit slapped like a crazy ex in the middle of the club, When she hits your guts, but she wants you back. Damn, damn, you wildin', baby girl, but shit, you find you sit on my lap, okay? Now I'm driving with a girl in my lap, and I'm swerving, swerving all over the map, and I'm turning heads everywhere I go, like Tracy Morgan in a Walmart hat. Too soon, too soon. Okay.